Czekaj. No ale ja cię nie chcę brać od tyłu.
Ha, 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 ha.
Będę cię biczował.
Ha, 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 ha.
No nie wystawiaj dupy do kamery, no chodź!
Dobra.
No, trzy, dwa, jeden. Siemanko, jestem Monti, ze mną jest Cia... Yy, HimPlayGames, sorry.
Cześć.
Cześć. No i jesteśmy na mapie The Ender Games. Tak, są zasady. Y, ja znam tak dobrze angielski, więc ja je y, przetłumaczę. Możesz grać z tyloma osobami, iloma chcesz.
E, tak.
Nie możesz niszczyć żadnych bloków, nie cheatuj. Nie cheatuj i coś tam, coś tam. Y, graj na peaceful. Ender glitching jest dozwolony, czyli takie glitchowanie, cheatowanie bloków, że można przez nie przenikać, jest dozwolone. Tutaj mamy gameplay, gameplay, y, czyli gra. Y, ta mapa to jest... Y, ta mapa jest parkurowa i że trzeba rzucać ender perłami. Na początek dostajesz sześćdziesiąt cztery ender perły i dziesięć golden apples. Jab, złote jabłka. Yy, of pearls. Musisz biec, a później rzucić perłę, żeby z-, zacząć. Nie wiem, nie wiem jak to przetłumaczyć. Wciśnij przycisk, aby zacząć. Okej, to jest przycisk. To pierwszy wciskaj, dawaj, jedziesz. Super.
No czekaj, nic nie dostałem.
No bo dostałem twoje itemy.
Jeszcze raz. No to oddaj mi.
Wpisz kreska spawn. No, to sobie weź. Ops.
Gdzie to jest?
Ops, ja to wygram.
O, dostałem.
Dobra. Patrz, gdzie jestem.
Ej, no czekaj na mnie.
Zazdrościsz. Ale to, to, to nie jest kooperacja, kto pierwszy, ten lepszy.
Fuck.
Nie.
Ej, co jest?
No tam wychodź z gry, brawo.
E, wywaliło.
Gdzie ja mam iść? What the fuck?
Ej, co jest?
Tutaj, to jest lawę.
Fly mi się zbugował.
Nie zbugował cię Flight, tylko z plugina ci cheat. Wiecie, bo on cheatuje. Fuck off! Fuck off! Y, Ender Games. Ehe. Zostawię to bez komentarza. O kur...
A, niam, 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 niam.
Fuck off!
Dobra, idę tam daleko.
Uda mi się, uda mi się, uda mi się. Nie uda.
Nie uda ci się.
Właśnie nie wiem. Eee, ja to wygram. Żartowałem.
Chyba nie.
Chyba tak.
Bo jestem pro w takie gry. Myślałem to z mlekiem matki.
Fuck.
Jak się urodziłem, mama mówiła, że będę zawodowym rzucaczem enderpearl.
Fuck. Ej, co ty żeś zrobił?
Mam twoje itemy. Ej, sam nie mam.
Dobra, weź.
Nawet ich nie mam.
Gdzie ten przycisk jest? Odejdź.
<laughs> Dobra.
No, ej, miałem.
Znowu mam twoje. I znowu nie mam.
Dobra, mam już.
Ej, to czekaj, idź na spawna. Sobie pójdę, albo dobra, ja pójdę.
Nie.
A ty masz moje, <laughs> ale idź ty. Lat, ps, ps, gdzie ten przycisk jest? Dobra, mam itemki. Turu, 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 turu. Znowu mnie uderzyły pistony. Turu, turu.
Fuck.
Nie, nie. Zgliczujesz. Wiedziałem, że zgliczujesz, to było pewne, ale spadłeś. O fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh. Glitching, glitching, okej.
Ej, patrz, patrz.
No wiem, da się, mówiłem, to jest ender glitching.
Ej, patrz. Ej, patrz, zombie.
Pająk! Kurwa!
<laughs>
Jest ender glitching! Fuck yeah, fuck yeah! Wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj. Nie denerwuj się. Kurwa, kurwa, nie mam pereł.
Jakiś nie wiem. Gdzie to jest to gówno?
Za mało tych pereł. Dzięki, nie mam.
No, dopiero dostałem.
Dzięki, nie mam itemków. Funny moments. Ehe.
Ja to przejdę, ja to przejdę.
No chyba. Lepiej popuszczaj komputer.
No fuck.
Hmm. Hmm.
No dobra, jestem, jestem. Spoko. Wypadł stąd.
<laughs> A kur... Ale masz lagi! Ogar lagi! Fucking hell! The fuck! Twoje lagi są... Backow. Dziobak? Dziobak. Cichutko, widzowie. Cichutko.
Ja tu przejdę teraz.
No na pewno.
Nie! Czego? Czego?
A to jest proste.
Hmm.
Fuck off. Jebać. Hmm. E, trochę jest ograniczone y, cheatowanie enderperłami. Bo jest tylko ich sześćdziesiąt cztery. Jest ich tak mało. Przecież ja tego nie przejdę, mam tylko trzy perły. Jeb, może mi się uda. Doleć, doleć, doleć.
No nie!
Za chuja.
Tak jak multi.
P P.
E, fajnie.
Yy, yy. No prawie, zajebiście. Mamy jedną enderperłę. Honorowo! Jeb. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Fuck off, co ja zrobiłem?
Ej, zbugowałem się. Fuck! Dobra, już.
No nie wiem jak ty, ale mi dobrze idzie.
Już tam.
Nawet nie mam ścinek. Fuck off, pół serca. Dziękuję bardzo. Cheatujemy. Okej. Dobra, skoczyć. Leć to czy nie, kurwo, jesteś. Fuck off. Jest. Mhm.
Hmm. Ja to teraz ginę.
No to masz przecież złote jabłka.
Ale nie, ja nie trafię.
A to nie tutaj. E, tam.
Co?
No, no nie bij. Tam o, ja ci tylko pomagam. Tutaj. Kurwa.
<laughs>
Jebany ender glitching. Okej, dobra, jestem.
Fuck, ja, ja tu nie wejdę.
Ja idę na tamto od razu. Kurwa, nie doskoczyłem.
No tak.
Ale nie, tam się da od razu doskoczyć, serio. No widzisz, jestem. Kurwa, znowu. No brawo.
Dobra, idę na hardcore.
Brawo ja. Nie, nie dam rady.
Jestem, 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 jestem. Fuck! Ko- Koniec Enderpearl. Ej, ja tego nie przejdę.
Ej, co jest? Dało mi to czy nie? No! Ej, czego nie dało? Muszę wpisać spawna.
Je, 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 je. O kurwa, o kurwa, o nie, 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 nie. O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Nie, nie. Nie, nie. Nie, nie. Nie, nie. Nie, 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 nie.
<laughs>
Nie, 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 nie. Nie, nie.
Czego mi za jednym razem rzuca trzy perły? Fuck.
<laughs> Za jednym razem ci trzy perły rzuca.
No.
<laughs> Ciekawe jak. Myszkę masz zbugowaną. No ciekawe, co ja mam w takiej chwili zrobić. Gra jest trochę zbugowana.
No nie, no czego ja tak dodam? Nie, ja tego nie przejdę, nie ma takiej opcji. Ja nie przejdę. Może za dwa dni mi się uda.
Nie no to wiesz. Timelapsy rządzą. Kurwa. Kurwa, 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 kas, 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 fa, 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 fa.
Nie, ja tego nie przejdę, mówię ci. To jest dla mnie za trudne.
Komputer ci buczy, pohuśtaj go. <laughs>
Fuck! Ja tego nie przejdę.
A ja jestem już na redstone'owych blokach.
No tak.
No.
Chyba na G M-ie.
Ta na G M-ie. Chcesz zobaczyć na nagraniu, że nie mam G M. Rzucam tych pereł i żadna nie dolatuje. O fuck off. Fuck off. Ej, kurwa, zjadłem zlote apple. O, fuck. Może dolecą chwila. Fucking shit. Fucking, fucking, fucking. Doleci, doleci, doleci. Prawie. Doleci teraz? Nie przeleci. Jest taka. Yy, tak doleci. Tak, teraz na pewno. No. Tam to teraz chyba na walce wyrzucę. Tak. Tak, tutaj, tak. Tutaj hop. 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 Ej, został mi jeden klocek. Hmm.
Ja już jestem na em, tych z lodu.
Aj, wygrałem. Win, fuck yeah, win! Jip, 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 jip.
Nie, znowu.
Wygrałem, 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 wygrałem.
Dobra, dobra, jestem spokojnie.
O co walczysz? O drugie miejsce? Tip, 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 tip. Yep, yep, yep. Pyry, pyry, py, py. Pyry, py, py, pyry, py, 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 py. Py, py. Zbliżasz się?
Tak, jestem na redstone'owych.
A no, widzę cię tak lekko. Tam jest. Widzicie go, widzowie? Tam o, tam o siedzi. Tam o jest, tutaj, tutaj.
Nie!
Bugujesz, dawaj, jedziesz! Prawie.
Nie, nie dam rady. Nie dam rady.
O, dałeś, jej. Hehe, widzisz, nie ma, nawet nie miałem. Na nagraniu zobaczysz. Dobra. I my się z wami żegnamy. To było Ender Games w moim wykonaniu, w wykonaniu HimPlayGames. No więc trzymajcie się, cześć!
Na razie, na razie.
Lecisz, ziomuś, lecisz. No, no to trzymajcie się, cześć.